Jeszcze raz, czyli jak sprostać swoim oczekiwaniom. Zdrowe podejście do samego siebie. Czy to możliwe? Tak. Jeszcze raz to szansa, którą możemy sobie dać, aby zawalczyć o samych siebie. Pamiętając o tym, że nigdy nie jest za późno. Cześć, cześć. Na samym początku chciałbym Ci bardzo podziękować za to, że tutaj jesteś i mnie słuchasz. Mamy już luty, a ja mam wrażenie, że styczeń trwał nieco dłużej i trwał, i trwał, i trwał i końca nie było widać, ale to był taki dobry początek tego nowego roku 2025, żeby rozpędzić się i wkroczyć w te nowe miesiące z takim nowym nastawieniem, z nowym podejściem. I powiem już szczerze, że trochę dużo się działo w tym miesiącu u mnie i chciałbym się tym podzielić, o tych moich spostrzeżeniach, doświadczeniach, o tym, co udało mi się wprowadzić, co odkryłem w swoim życiu i dzisiaj się tym podzielę. I jak wspominałem w poprzednich podcastach o tej wyrozumiałości, o tej takiej akceptacji, żeby żyć w zgodzie ze sobą, to nadal, nadal jest to aktualne i staram się tak żyć. Postawiłem też na taki dystans do samego siebie i zacząłem też odkrywać to, co we mnie drzemie i dzięki temu powstały różne <laughs> melodie, ułożyłem teksty i staram się też siebie pokazywać światu, nie gdzieś tam się szufladkować i mieć pretensje, że nic się w moim życiu nie zmienia, a ja nic nie dokonuję. Bo bywało też i tak, jak ciągle czekałem na coś, <laughs> co się zmieni w moim życiu, a tak do końca nic nie robiłem. I wiem, że jakby to też dużo zależy ode mnie, od mojego nastawienia, od podejścia do życia i od tego, że stawiam też na taką codzienność, na to, co się dzieje w moim życiu tu i teraz, aktualnie, że nie czekam od wydarzenia do wydarzenia, nie czekam tylko na weekend i na ten kolejny dzień, bo chcę, żeby już się skończył, albo żeby już ten rok się skończył i <laughs> żeby sobie poszedł daleko, ale staram się mój dzień kolorować i nadawać mu takie barwy, jakie ja chcę. Żyć pozytywnie, z takim optymizmem i cokolwiek by się tam gdzieś nie działo, to staram się odczuwać wszystkie emocje i staram się, żeby one we mnie były i żebym nie gromadził je w środku, żeby jakby uwydatniał to, co teraz czuję i po prostu takie życie w zgodzie ze sobą. I to, że jeżeli ja się będę zmieniać, to też również otoczenie będzie się zmieniało. I jeżeli będę stawiać na taką właśnie no, takie pogodne nastawienie na to, że będę żyć z uśmiechem. To wiem, że będę w tym sobą i nie będę gdzieś tam chował się za maskami, ale też daję sobie takie pozwolenie, że jeżeli nadchodzą te takie może mniej kolorowe dni, albo po prostu nie mam humoru, albo nic mi się nie chce, to daję sobie też taki czas na odpoczynek i nie mam jakichś takich wyrzutów sumienia, że czegoś nie zrobiłem, albo o Boniu, coś wyszło nie tak. Daję sobie takie pełne prawo do tego, żeby być sobą, mieć czas na przyjemności i na to, co mnie uszczęśliwia. Daję sobie taką wolność i nie boję się. Nie boję się tego, co nadejdzie, co się stanie, bo staram się właśnie też mieć inne podejście do tego wszystkiego i nie zaprzątać sobie głowy takimi myślami, co by było gdyby, albo co dziś zrobiłem wcześniej. Porównuję też się do siebie sprzed lat i patrzę na to, co się zadziało, gdzie teraz jestem. I na przykład będąc parę lat wstecz, może marzyłem dziś o tym momencie, w którym teraz jestem, o tych chwilach, o tym miejscu. I to się teraz dzieje. Jestem teraz tutaj, nagrywam i gdzieś wcześniej chodziło mi to koło głowy, żeby coś takiego robić, żeby nagrywać podcasty. I akurat teraz to robię. I bardzo, bardzo się z tego cieszę, że mogę się dzielić sobą poprzez to. I dzielić się swoim słowem, swoim doświadczeniem, tym, co zauważam i też takie spojrzenie na świat w inny sposób. Zauważam więcej rzeczy, dziękuję więcej. Weszła właśnie taka wdzięczność do mojego życia i poprzez to czuję też się szczęśliwy, bo dziękuję za wszystko i mam też czas na taki oddech i pozwalam sobie właśnie na dostrzeganie więcej, więcej rzeczy w moim życiu. Nawet na przykład może być to natura i uwielbiam patrzeć w niebo, jak nabiera różne barwy, na to, jak śpiewają ptaki, ponieważ mieszkam teraz w Belgii i ta zima no nie jest taka jak w Polsce i mam wrażenie, że tu już jest <laughs> wiosna, bo jest pogoda piękna, świeci słońce. No nieraz też jest i ten deszcz, bo <laughs> jak to bywa. Belgia nie jest dość takim krajem, w którym cały czas jest słońce, ale staram się właśnie każdego dnia, pomimo tego, jaka jest pogoda, wprowadzać właśnie ten taki pozytywny stan do swojego życia. I Chcę to kontynuować, bo wiem, że jeżeli ja nie dokonam jakichś zmian, jeżeli będę działał na tych starych schematach, no to nie zmieni się nic. Wiem, że to moje myślenie cały czas się zmienia. Każdego dnia dowiaduję się jakichś nowych informacji, nowych wiadomości, czytam coś nowego, posłucham czegoś nowego i gdzieś staram się doszukiwać tej właśnie prawdy w tym wszystkim i zobaczyć, co jest dla mnie dobre. I to też ja jakby dokonuję wyboru. Jeżeli akurat jestem w takiej sytuacji, jakiej jestem, no to z czegoś to wynikało. To była kwestia moich wyborów. Jeżeli ja nic nie robiłem, to się nic nie zmieniło. I wiem, że na przestrzeni pewnego czasu, poprzez te moje działania, poprzez to, co robię, to jest jakiś w tym cel. I ja też staram się ten dzień mój zmieniać poprzez właśnie to moje myślenie. I życząc Tobie na te kolejne miesiące, życzę właśnie takiego odkrywania samego siebie, samej siebie, pozwoleniu sobie na te właśnie przyjemności i nie bój się, nie bój się być sobą i jeżeli ktoś ma coś ci do zarzucenia, no to niech ma. To jest twoje życie i ty decydujesz o tym, jak ono wygląda, o tym, jak wygląda twój dzień, jakie masz nastawienie, czy towarzyszy ci uśmiech. I to jest bardzo cenne. Dlatego też kończę dzisiejszą wypowiedź. Dziękuję, że mnie wysłuchałeś, wysłuchałaś i do następnego razu. Pa!